Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better.
Tu się zaczynają schody. Nie idzie. Tu też nie. Tu jest jakaś śruba obrobiona. Przyrdzewiała. I tutaj podobnie. Także chyba będzie filmik, jak odkręcić pobrywane śruby. Dobra, trzeba podkręcać te śruby. Jest wieczór i nie mam zbytnio czasu się z tym bawić, to polecimy z grubej rury. Trzyma dobrze. Dobra. Jedna poszła. Kolejna z głowy. Jeszcze zostały nam dwie najbardziej uparte. Tu będzie problem.
Większość śrub udało mi się odkręcić. Jak widzicie, są już one dość zmęczone i skorodowane. Tutaj z tych dwóch palników poszło to łatwo. Tutaj udało się za pomocą palnika. Wziąłem śruby i poszły. Ale zobaczcie, tutaj te już są tak zmęczone, skorodowane, że śrubokręt po prostu już nie trzyma, on zaczyna się tutaj już omykać. Są tak przeżarte te śruby i już tutaj nie łapie. No, śrubokręt dobrze dobrany, bo idealnie pasował tutaj do tych śrub. Także zaraz Wam pokażę, jak to sobie odkręcić, jeżeli palnik już nie pomoże. Oczywiście można byłoby to podgrzać, tutaj złapać jeszcze taką żabą, takim kluczem typu Morse i próbować to odkręcać, ale pokażę Wam jeszcze inny sposób. Żeby odkręcić jakąś taką zapieczoną już podmykaną śrubę, należy wziąć sobie wiertło do metalu. Trochę sobie nawiercimy naszą śrubę. Następnie bierzemy sobie klucz Torxa jakiegoś. Dopasować, żeby to w miarę ciasno wchodziło. To chyba nam będzie pasowało. Ten większy jest za duży, by trzeba było bardziej rozwiercić. Spróbujemy sobie, sobie tym. Bierzemy sobie klucz. On tak delikatnie jakby nam wchodził, ale nie do końca. Delikatnie młoteczkiem. Jak widzicie, jest to sztywno. Uwaga, pokazuję i objaśniam.
Jak widzicie, patent na Torxa z nawiercaniem zdał egzamin. Polecam, jeżeli ktoś nie ma palnika lub tak jak w tym przypadku ta śruba już jest tak skorodowana i zjedzona, no że ten śrubokręt już nie trzyma, bo te, te rowki są już po prostu zeżarte i no jest po prostu mało tego, tego materiału.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out.